Emilia, znana z programu Rolnicy, Podlasie i mieszkająca w Laszkach, gdzie prowadzi swoje ranczo z różnorodnymi zwierzętami, w tym owcami i kozami, podzieliła się zaskakującą nowiną, wzbudzając zachwyt wśród internautów. Jako właścicielka serowarni i organizatorka Dni Otwartych na swoim gospodarstwie, Emilia zdecydowała się niedawno podzielić na swoim kanale YouTube nowym kulinarnym projektem. Zaskoczyła wszystkich, piekąc chleb twarogowy, co stanowiło dla niej mały eksperyment kulinarny. Emilia, która od dawna jest związana z Rolnicy Podlasie, cieszy się rosnącym zainteresowaniem. Jej kanał na YouTube, obserwowany przez ponad osiemdziesiąt dwa tysiące osób, daje fanom możliwość śledzenia codziennego życia na wsi oraz ewolucji jej gospodarstwa. W oczekiwaniu na wiosnę i Wielkanoc Emilia postanowiła wypróbować coś nowego i upiekła chleb twarogowy, co zostało entuzjastycznie przyjęte przez jej matkę i córkę Laurę, która pomagała w całym procesie. Dzisiaj będziemy robić chleb. Zwykle sama nie piekę, ale chcę spróbować. Znalazłam przepis na chleb z twarogu, więc specjalnie zrobiłam twaróg. To bardziej sernik niż chleb, żartowała Emilia. Wypiek okazał się być doskonały, co bardzo ucieszyło Emilię z Laszek. Przepyszny smak rewelacyjny. Podobno jeszcze lepszy na zimno. Gorąco polecam ten przepis. Internauci byli oczarowani nie tylko przepisem na chleb, ale również hojnością Emilii wobec zwierząt, szczególnie po opiece, jaką otoczyła nowonarodzoną owieczkę, co również znalazło odzwierciedlenie w komentarzach. Ale apetycznie ten chleb wygląda. Dziś zrobiłam z sera jerseyowego, jest przepyszny, potwierdzam.
To wszystkie wiadomości na dziś. Polub i zasubskrybuj kanał. Doceniamy Twoje wsparcie.